Liga Mistrzów Velux EHF w Canal Plus Sport i NC Plus Go. Jesteś fanem najlepszej koszykarskiej ligi na świecie? Jeśli tak, to wybierz mecz NBA. Na zakończenie każdego miesiąca sezonu regularnego wybór dwóch transmisji w Canal Plus Sport należy do Ciebie. Wejdź na wybierzmecz kanalplus.pl i zagłosuj na swoją ulubioną drużynę. W marcu Detroit, Washington, Miami, Chicago, San Antonio, Oklahoma, Sacramento, Indiana, a może Golden State, Milwaukee. Pojedynek, który wybierzecie, pokażemy w nocy z czwartku na piątek na żywo, a spotkanie z drugą największą liczbą oddanych głosów premierowo następnego dnia. Graj z nami i ulubionymi drużynami NBA.
Na program zaprasza sponsor T-Mobile, dostawca internetu domowego.